Wyobraź sobie następującą scenę. Otwierasz drzwi do swojego domu komuś, kto powinien być oparciem, ale nie zdając sobie z tego sprawy, zamienia się w cichego najeźdźcę. To prawdziwa historia rodziny, która w najgorszy możliwy sposób odkryła, jak lekceważenie ograniczeń może zniszczyć nawet najsilniejsze więzi. A wszystko zaczęło się od prostego i pozornie nieszkodliwego gestu solidarności. Larysa nigdy by nie przypuszczała, że w tak wydane ze współczucia zamieni się w koszmar. Kiedy jej mąż Daniel zaproponował, aby po burzliwym rozwodzie jego matka, pięćdziesięciopięcioletnia Eleonora, zamieszkała z nimi tymczasowo, nie wahała się. Bo jak można odmówić schronienia kobiecie, która poświęciła swoje życie pracy, straciła dom i została samotna? Pierwsze kilka tygodni poszło dobrze. Eleonora pomagała w pracach domowych, opiekowała się małym Maximo, dwuletnim dzieckiem, a nawet przygotowywała posiłki. Dla Larissy, która pracowała jako niezależna projektantka, i Daniela, programisty w dużej firmie technologicznej zawsze spóźniających się do pracy, obecność teściowej wydawała się błogosławieństwem. Ale to, co zaczyna się jako pomoc, może łatwo stać się kontrolą. I właśnie to się stało. Najpierw były drobne oznaki. Przestawienie mebli w salonie, aby były bardziej praktyczne, komentarze na temat jedzenia Larissy, niechciane sugestie dotyczące zarządzania domem. Eleonora stopniowo przyjęła rolę właścicielki domu, jakby ta przestrzeń zawsze należała do niej. Kochanie, dlaczego nie ugotujesz czegoś zdrowszego, zamiast zamawiać dostawę, powiedział, przeglądając rachunki za aplikację kulinarną. Larysa przełknęła ciężko, usprawiedliwiając się, że to tylko faza. Aż nadszedł spust, biuro Larissy, jej zawodowe sanktuarium. Starannie zmontowana przestrzeń z dwoma monitorami, tabletem graficznym i całym sprzętem niezbędnym do twoich projektów projektowych. Pewnej nocy, kiedy weszła do swojego pokoju, zastała Eleonorę siedzącą przy biurku i piszącą coś na komputerze, otoczoną osobistymi papierami. Co się dzieje? Zapytał zaskoczony. Ach, Laryse, nie martw się. Musiałam pilnie wysłać C V, a twój syn powiedział, że mi się przyda, odpowiedziała teściowa z uśmiechem, który nie krył naturalności, z jaką zajmowała tę przestrzeń. Ale to, co Larysa zobaczyła na ekranie, wykraczało poza profesjonalizm, otwarte karty na portalach randkowych, rozmowy w sieciach społecznościowych, intymne zdjęcia. Twoje pliki robocze, zminimalizowane. Następnym razem daj znać wcześniej. Mam tu poufne projekty, zapytał, powstrzymując irytację. Oczywiście, moja córko, przepraszam, to było niezamierzone, obiecała Eleonora. Ale obietnica trwała krócej niż rozgrzewająca kawa. W kolejnych dniach Larysa przyłapała ją, jak korzystała z komputera co dwa lub trzy dni, czasem po to, by szukać przepisu, czasem odbyć rozmowę wideo z przyjaciółmi, czasem po to, by aktualizować swoje C V. Teściowa zachowywała się tak, jakby miała do tego prawo, a Daniel zapytany tylko wzruszył ramionami, przechodzi trudny okres, Lariso. Bądź cierpliwa.
Ostatnia słoma przyszła w zimny lutowy dzień. Po powrocie z wizyty lekarskiej u Maximo Leryse zauważyła brak czegoś istotnego. MacBooka Pro, narzędzia pracy, które było drogie i niezbędne dla jej projektów. Eleonoro, gdzie jest mój notatnik? Zapytał, czując już, jak bije mu serce. Teściowa, siedząc na kanapie z gazetą, odpowiedziała z niepokojącym spokojem. Mam. Potrzebowałam do szukania pracy. Nie mam nic w domu. Co masz na myśli, mówiąc, wziąłeś to? Gdzie to zabrałeś? Upierała się Leryse drżącym głosem. Oczywiście do mojego pokoju. Twój syn powiedział, że mogę wykorzystać wszystko, czego potrzebuję z domu. Odpowiedź była jak policzek. Leryse położyła Maximo na podłodze, usiadła przed teściową i ze spokojem, który skrywał burzę, powiedziała, oddaj to teraz. Leryse, nie mów tak do mnie. To tylko komputer, a ja naprawdę muszę popracować, odpowiedziała Eleonora, jakby prosiła o pożyczenie szklanki cukru. Kiedy to zwrócisz, naciskała Leryse. Kiedy znajdę pracę i kupię sobie własną, odpowiedziała teściowa z naturalnością, która zmroziła krew w żyłach. W tym momencie Leryse zrozumiała, że dialog nie jest możliwy. Eleonora nie widziała żadnego problemu w przywłaszczeniu sobie tego, co nie należało do niej, a Daniel podczas nocnej konfrontacji tylko utwierdził tę myśl. Co się stało? Odda to, gdy coś znajdzie. Daniel, to moje narzędzie pracy. Mam terminy, klientów, nie mogę się bez tego obejść. Argumentowała zdesperowana Leryse. Pracujesz na stacjonarnym komputerze, zasugerował, jakby pytanie było jedynie techniczne. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zabrała mi moje rzeczy bez pytania, eksplodowała Leryse. Nie róbcie dramatu z nonsensów. Moja mama jest w trudnej sytuacji, brzmiała chłodna odpowiedź. Następnego dnia Leryse udała się pod adres, pod którym Eleonora wynajmowała maleńki, niepewny pokój. Na chwiejnym stole przy oknie leżał jego notatnik. Przyszedłem po komputer, oznajmił. Ale rozmawialiśmy już wczoraj. Potrzebuję go, zaprotestowała teściowa. I potrzebuję tego do pracy. To jest moje źródło utrzymania, odpowiedziała Leryse, już wyczerpana. Ach, po prostu rysujesz, możesz to zrobić na papierze, zażartowała Eleonora. Leryse wzięła głęboki oddech, chwyciła swój notatnik i wyszła, ignorując krzyki złodziej. Rozległo się za nią. Następnie nadeszła burza. Daniel zawołał wściekle, co zrobiłeś? Moja mama płacze, mówiąc, że prawie ją zaatakowałeś. Odzyskałam tylko to, co moje, odpowiedziała stanowczo Leryse. Oddaj to teraz. Zażądał. Nie. Kłótnia zaostrzyła się, gdy Daniel wrócił do domu w towarzystwie Eleonory, która teatralnie płakała, oskarżając synową o okrucieństwo. Gdzie jest notatnik? Krzyknął. Uratowane i nie oddam, odpowiedziała Leryse, nie poddając się. Jeśli nie oddam, wyjadę z mamą.
Zagroził Daniel. No to idź, powiedziała, nie mrugając. I poszedł. Zabrał swoje rzeczy, zostawił syna i odszedł, jakby to był gest siły. Eleonora wychodząc, miała nawet czelność się uśmiechnąć, mówiąc w powietrzu: zobaczysz, radzi sobie bez ciebie bardzo dobrze. Larysa została sama z Maximo, borykając się z nieprzespanymi nocami, koniecznością reorganizacji codziennych zajęć i wyjaśnienia młodemu synowi, dlaczego jego ojciec zniknął. Jednak wbrew wszelkim oczekiwaniom wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Znów się odnalazła. Dni, niegdyś ciężkie, znów zaczęły mieć sens. Daniel dzwonił codziennie, żądając notesu i przeprosin, które nigdy nie nadejdą. Larysa jednak nauczyła się już cennej lekcji. Pewnych granic po przekroczeniu nie da się już negocjować. A kiedy wrócił tydzień później, aby poszukać więcej rzeczy i bezskutecznie próbować znaleźć komputer, odkrył, że niektóre drzwi po zamknięciu nie otwierają się tak łatwo. Laryse, czy nie zdajesz sobie sprawy, że niszczysz rodzinę przez coś głupiego? W słuchawce rozległ się głos Daniela, przepełniony oburzeniem, które brzmiało bardziej jak rozpacz. To ty zniszczyłeś tę rodzinę, wybierając matkę zamiast żony. Ona ma rację, jesteś samolubny. Larysa wstrzymała oddech, mocno ściskając palcami urządzenie. Być może. Ale notatnika nie zwrócę. Stanowczość w jego głosie nie pozostawiała miejsca na kłótnie. I tak impas ciągnął się tygodniami. Daniel przeprowadził się do domu swojej matki. Larysa sama z synem odkryła coś zaskakującego. Życie bez ciągłego cienia Eleonory było jaśniejsze, niż sobie wyobrażała. Projekty płynęły, pojawiali się nowi klienci, a ona po raz pierwszy od lat oddychała bez ciężaru ciągłego osądu. Aż pewnej nocy telefon zadzwonił ponownie. Głos Daniela, niegdyś pełen gniewu, teraz brzmiał załamany. Lariso, musimy porozmawiać. Poczuła, jak opada jej żołądek. O czym? Pauza po drugiej stronie linii była zbyt długa. Moja mama sprzedała notatnik. Słowa spadły jak ostrze. Co? Głos mu się załamał. Sprzedała to wczoraj. Powiedziała, że nigdy tego nie zwrócisz. E, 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 kto potrzebował pieniędzy? Larysa opadła na kanapę, nogi jej się trzęsły. Za ile? Czterdzieści tysięcy. Połowa wartości. Eleonore przekroczyła wszelkie granice. Kradzież nie wystarczyła, e czerpała z tego zyski. A pieniądze? Wydawała je. Zapłaciła czynsz za sześć miesięcy z góry, kupiła ubrania. Daniel z trudem przełknął ślinę. Larysa ukradła notatnik wart dziewięćdziesiąt tysięcy i sprzedała go za czterdzieści. Rozumiesz to? Rozumiem doskonale. Jego głos łamał lód. A co ona mówi? Że miała prawo. To część rodziny.
Laryse odłożyła słuchawkę. Następnego dnia byłem na komisariacie. Zarejestrowano protokół zdarzenia. Wszczęto sprawę karną. Kiedy Eleonore otrzymała wezwanie, świat, który tak bardzo kontrolowała, zaczął się rozpadać. Daniel błagał. Obiecał zwrócić pieniądze, kupić nowy notatnik, coś zrobić. Ale Laryse nie poddała się. Twoja matka musi odpowiedzieć za to, co zrobiła. Proces był szybki. Eleonora próbowała się usprawiedliwić, mówiła o trudnościach, niewdzięczności, okrutnej synowej. Ale fakty były niezaprzeczalne. Wzięła coś, co nie było jej i na tym skorzystała. Wyrok, kara w zawieszeniu, grzywna i obowiązek naprawienia szkody. Kiedy opuścili forum, Eleonore, blada i drżąca, wsparła się na ramieniu syna. Daniel posłał Larisie spojrzenie przepełnione czystą nienawiścią. Masz, czego chciałeś. Wytrzymała jego spojrzenie, nieruchomo. Dostąpiłem sprawiedliwości. Zwrot pieniędzy pochodził z kieszeni Daniela. Eleonore, pozbawiona stałej pracy, utrzymywała się z pracy dorywczej. Wyrok, nawet w zawieszeniu, zszarganował jego imię. Nikt nie chciał zatrudnić kobiety, która miała na koncie kradzieże. Laryse z kolei otrzymała opiekę nad mieszkaniem, emeryturę syna i coś o wiele cenniejszego – pewność, że już nigdy więcej nie pozwoli na naruszenie swoich granic. Trzy lata później jego życie było inne. Wyszła za mąż za Igora, projektanta, który traktował Maksima jak syna. Wreszcie wiedziała, jak to jest mieć rodzinę bez wymagań, bez manipulacji. Teściowa Igora, dyskretna i pełna szacunku, nigdy nie odważyłaby się przekroczyć granic, które zdeptała Eleonora. Daniel, przerażony skandalem, bezskutecznie próbował odbudować swój wizerunek. Kobiety, które znałam, wzdrygnęły się, gdy usłyszały tę historię. Piętno synka mamusi podążało za nim jak cień. Laryse prowadziła teraz własne studio projektowe. Czterech pracowników, duże projekty, solidna kariera. Maksim chętnie dzielił swój czas pomiędzy naukę w szkole, pływanie i rysowanie. Czasami, gdy przesuwała palcami po klawiaturze swojego nowego notebooka mocniejszego i droższego, przypominała sobie ten, który został skradziony. Nie był wart dziewięćdziesięciu tysięcy rubli. To było całe życie, stare, składające się z wymuszonego milczenia i przełykanych upokorzeń. W zamian zyskał nowe istnienie. Takiej, w której szacunek do samej siebie nie podlegał negocjacjom. I jak się okazało, była to najlepsza transakcja, jakiej kiedykolwiek dokonał.